Czasami w szeroko pojętych mediach słyszymy o bitcoinie lub kryptowalutach. Dla części osób to są dość zawiłe i niezrozumiałe tematy. W tym filmie chciałbym przybliżyć Wam technologiczny fundament kryptowalut, czyli właśnie technologię blockchain. Ja jestem Kuba, akurat tak się składa, że miałem okazję pracować z różnymi blockchainami i dzisiaj trochę Wam o tym opowiem. Zacznijmy od podstaw. Blockchain to przede wszystkim nazwa rozwiązania technicznego pewnej technologii. Takim ekstremalnym uproszczeniem byłoby nazwanie blockchainu po prostu bazą danych. Koniec końców, jak większość zagadnień, którymi zajmuje się informatyka, blockchain jest rozwiązaniem, które ma na celu po prostu przetwarzanie i przechowywanie informacji. Różnica między taką zwyczajną bazą danych a blockchainem polega na tym, że o ile w klasycznej bazie mamy wiersze i kolumny, tak tutaj mamy transakcje i bloki. Tak, blockchain, jak sama nazwa wskazuje, składa się z bloków. Takie bloki składamy ze sobą jeden za drugim, tworząc swego rodzaju łańcuch. Stąd nazwa blockchain. Możemy to sobie wyobrazić jak paragony w sklepie z danego dnia. Każdy kolejny paragon to kolejny blok. I tak przez analogię do sklepu można przedstawić blockchain jako taki cyfrowy rejestr transakcji, taką specjalistyczną kasę fiskalną. Mamy już w głowie bazę danych, taką sklepową bazę danych przechowującą wszystkie paragony. Dodajmy do tego fakt, że często w sklepach jest więcej niż jedna kasa. Łącząc je wszystkie w jedną logiczną całość, dostaniemy pewną sieć. I tak blockchain, o ile oczywiście może działać jako pojedynczy węzeł, podobnie jak w sklepie może być tylko jedna kasa, tak w zamyśle został stworzony, żeby działać jako sieć połączonych ze sobą węzłów. Reasumując, blockchain to taki cyfrowy rejestr transakcji, taka baza danych składająca się z bloków. Najczęściej taki blockchain składa się z wielu współpracujących ze sobą węzłów. Tutaj węzłem może być na przykład pojedynczy komputer. Ok, to już wiemy, czym jest blockchain, a teraz trochę o tym, jak działa i jak to w ogóle jest, że on działa i się nie rozsypuje. Zacznijmy od kilku takich podstawowych pojęć. Po pierwsze, trzeba sobie uświadomić, jaka jest najmniejsza jednostka informacji możliwej do zapisania w blockchainie. Taką jednostką informacji jest transakcja. Transakcja zawsze będzie miała jakieś swoje źródło, czyli nadawcę, cel, czyli adresata oraz pewien ładunek informacji. Przez analogię do sklepu taka transakcja to na przykład sklep X, który sprzedaje posiadaczowi karty debetowej o numerze Y kilogram truskawek za trzynaście złotych. Nadawcą w tym przypadku jest sklep, adresatem jest klient, a informacją jest towar, jego ilość oraz cena. Takie transakcje następnie grupujemy w bloki, paragony i co jakiś czas doklejamy do naszego blockchainu, jeden po drugim.
Wspomniałem wcześniej, że blockchain najczęściej działa jako sieć węzłów. Takie węzły muszą się zgodzić ze sobą co do wyglądu danego bloku. I tak przez analogię do sklepu, to trochę tak jakby obok kasjera stało dziesięciu innych, patrzących mu na ręce, czy aby na pewno nie nabija truskawek jako cebuli i czy nie podnosi ich na wadze. Taki sposób walidacji kolejnych bloków nazywamy algorytmem konsensusu. Konsensusu, nie kompromisu. Aby blok był dołączony do blockchaina, odpowiednia ilość węzłów musi potwierdzić jego prawidłowość. Dołączamy albo cały blok, albo nic nie ma w sytuacji, gdzie na przykład tylko część transakcji w bloku jest w porządku, albo cały blok jest ok, albo go nie dodajemy. Ważnym aspektem tutaj jest fakt, że raz dodany blok nie podlega żadnym zmianom. Jeżeli jakaś transakcja nam się nie podoba i chcielibyśmy ją wycofać, przez analogię do sklepu na przykład oddać towar, to należy stworzyć nową transakcję z informacją w drugą stronę, czyli na przykład klient oddaje do sklepu te truskawki i odzyskuje pieniądze. Skoro już wiemy mniej więcej czym jest i jak działa blockchain, to warto zadać sobie pytanie, po co to w ogóle istnieje. Część informatyków pewnie by powiedziała, bo może, ale my dzisiaj będziemy nieco bardziej pragmatyczni. Przede wszystkim przewagą blockchaina nad innego rodzaju bazami danych jest fakt, że transakcje są nieedytowalne. Raz wysłana transakcja, która znalazła się w bloku dołączonym do blockchaina, nie podlega edycji. Kropka. Zmiana pojedynczej transakcji wykonanej na przykład rok temu wymagałaby zmiany wszystkich bloków, które pojawiły się od tamtego czasu, czyli mamy taki efekt domina. A ponieważ blockchain to najczęściej sieć węzłów, które mają się ze sobą zgadzać i wzajemnie pilnować, taka zmiana transakcji proponowana przez jeden węzeł byłaby zwyczajnie odrzucona przez pozostałe, bo żaden z nich nie chce tego efektu domina. Kolejnym ważnym kamieniem węgielnym blockchaina jest decentralizacja. Blockchain to sieć i każdy jej członek przechowuje kompletny stan sieci. To tak jakby wszystkie paragony z danego sklepu zapisywały się na każdej kasie w tym sklepie. Jeżeli jedna kasa ulegnie awarii bądź zniszczeniu, nie tracimy żadnych informacji, mamy zapas. Finalnie, blockchain jest transparentny, to znaczy, że każda transakcja, która jest zaakceptowana, jest widoczna dla wszystkich użytkowników sieci. Nic nie ukrywamy. Oczywiście, to nie oznacza braku prywatności, wręcz przeciwnie. To, że ktoś kupił truskawki i zapłacił za nie trzynaście złotych, nie oznacza od razu, że wiadomo, kto to był. Podobnie jak w sklepie, nie znamy imienia i nazwiska osoby po drugiej stronie, tak samo na blockchainie widoczny jest tylko adres transakcji. Transakcja jest jawna, dane personalne jej stron niekoniecznie. Znając budowę, zasadę działania i główne cechy blockchain, łatwo wypunktować kilka zalet. Pierwszą z nich jest zaufanie. Odpowiednio zbudowana sieć jest odporna na manipulacje, jej użytkownicy są bezpieczni. Przez naszą sklepową analogię. W sytuacji, gdzie mamy na przykład sto kas samoobsługowych w sklepie, jeżeli klienci pilnowaliby się nawzajem i każdy pilnowany byłby na przykład przez osiemdziesięciu innych, Nie ma w takiej sytuacji miejsca na jakiekolwiek błędy czy oszustwa. No niestety dla ludzi kasa, przy której mieści się osiemdziesiąt osób, zajęłaby pewnie zdecydowanie zbyt dużo miejsca i zwyczajnie nie miałaby racji bytu. Dla komputerów coś takiego jest dużo łatwiejsze do zrealizowania i tak możemy raz zdefiniować pewien proces, oddać go w ręce maszyn, oszczędzając czas i energię. Maszyny są po prostu bardziej wydajne niż ludzie w tym konkretnym przypadku. Ostatnią z wielu zalet, które pozwoliłem sobie tutaj wymienić, jest innowacyjność. Blockchain to tylko technologia. To, co my jako ludzie z nią zrobimy, zależy wyłącznie od nas. Możecie napisać w komentarzu, jakie wy macie pomysły na zastosowanie blockchaina. I żeby nie było, że blockchain jest taki cudowny. Jak każda inna technologia ma też kilka wad. Po pierwsze, częstą wadą blockchaina jest skalowalność. Przykład z kasą, gdzie ludzie pilnują się nawzajem, częściowo przekłada się również na komputery. Naturalnie, komputery szybciej się ze sobą dogadają, nie zmienia to jednak faktu, że ich ilość, czyli rozmiar sieci, ma wpływ na jej wydajność, na prędkość akceptowania kolejnych bloków. Im większa sieć, tym wolniej akceptowane bloki. Kolejna z wad to regulacje prawne. W ogóle prawo często nie nadąża za technologią. Blockchain nie jest tutaj wyjątkiem. Dodatkowo dochodzi aspekt decentralizacji, który eliminuje możliwość pełnej kontroli. Brak kontroli równa się brak zaufania, na przykład ze strony rządu, równa się brak możliwości wykorzystania pewnych rozwiązań technicznych. Finalnie, w kontrze do problemu skalowalności, ograniczony rozmiar sieci też nie jest dobry. W zasadzie tutaj w obie strony jest problem. Duża sieć będzie wymagała większej ilości zasobów, będzie trochę wolniejsza, jeżeli chodzi o dodawanie kolejnych bloków. Zbyt mała sieć znowu nie będzie odporna na potencjalne próby manipulacji czy awarie, także w żadną stronę nie można przegiąć. Przy czym każdy z tych problemów niezależnie różne blockchainy starają się rozwiązywać w różny sposób, z lepszym bądź gorszym skutkiem. Ograniczony rozmiar sieci to jedno, ale tutaj warto dodać, że ograniczony jest również rozmiar społeczności, która ma jakieś pojęcie o samym blockchainie. Więc takim drugim aspektem jest tutaj znajomość technologii przez takich zwykłych ludzi. Wiedząc, jak to wszystko działa pod spodem, więcej osób może zechcieć dołożyć swoją cegiełkę do budowania danego blockchainu. Więc sam rozmiar taki techniczny to jedno, a ilość ludzi chętnych czy gotowych, żeby się angażować w takie sieci, to drugie. Kończąc, mam nadzieję, że po obejrzeniu tego filmu lepiej rozumiesz technologię blockchain i kto wie, może nawet zaczniesz z niej korzystać. Do usłyszenia.